Pogoda w Polsce nie potrzebuje reklamy, sama stała się memem. Zmienia się szybciej niż plany na długi weekend, a jej humory komentuje cała Polska. Postanowiliśmy więc zapytać, co mysłowiczanie myślą o wakacyjnej aurze.
Zawsze mi się pogoda podoba, tylko trzeba się ubrać odpowiednio do niej.
Najważniejsze, że mój syn brał ślub drugiego, teraz w sobotę i miał pogodę idealną.
Ci, co pracują, to nie mają tego komfortu jak ja, który jestem już ładnych parę lat na emeryturze. Mogę mieć wakacje w dowolnym czasie.
Jak się jest takim człowiekiem jak ja, to czasem lepiej, jak trochę poleje.
Teraz są możliwości, skrócił nam się, zwęży, zmniejszył się ten świat, więc samolotem w godzinę i ukrop.
W zeszłym roku na przykład było cieplej, było fajniej, dwa lata temu też było fajnie, trzy lata temu było fajnie, no ale my nie mamy wpływu na pogodę.
Sierpień też się nie zapowiada, że, że będzie ciekawy.
A co nas czeka w najbliższych dniach, jeśli chodzi o pogodę?
Rysuje się coraz większa szansa na to, że druga połowa tygodnia przyniesie bardziej letnią i suchą pogodę ze sporą ilością słońca, no i wyższą temperaturą, ale na szczegóły poczekajmy.
Na podsumowanie można powiedzieć, że z pogodą w Polsce nie wygrasz, ale możesz z nią zatańczyć, nawet w deszczu.
Ważne, żeby po prostu się cieszyć każdym dniem i każdą, każdą chwilką w życiu.